Hej, witam was, dziś otworzymy sobie przesyłkę od Wojtka. A ten Wojtek, jego kanał na YouTube to jest Górnik Zabrze. Tak, KSG Górnik Zabrze, jego kanał na YouTube. Wymiana i gratisy. Zaczniemy od wymianki. Tak, wymiana. Drogba, mam już całe Galata. I Teixeira. Brakuje mi tylko jakiegoś tam mi brakuje. Brakuje mi tylko Rising Stara. Teraz gratisiki. Ale ładnie żeś zapakował Górnik Zabrze. Polecam kanał Górnika Zabrze. KSG Górnik Zabrze. Ale zapakował. No już chyba się pójdzie. Pewnie będą bazóweczki wszystkie. Ja bazóweczki przecież wszystkie mam. Wszystkie na razie mam bazóweczki są. Ja mam wszystkie w ogóle, wszystkie bazóweczki. Jak to będą bazóweczki, to wymiana była super. A i tak fajne karty, dużo kart, nie no. Mega, serio, mega karty. Tak dużo kart wysłać w jednej przesyłce. Na pewno ci coś jeszcze też doślę jakieś gratisiki. Na pewno. Pewno ci wyślę jakiegoś fajną kartę też. Oprócz tej z wymiany. Pewnie wyślę jakieś fajne karty. Więc Górnik Zabrze, KSG, no polecam kanał, bo jest fajny. Fajne karteczki, tylko wszystkie normalne i też mi się podoba. Jak ktoś chce, to mogę się za te wszystkie karteczki wymienić. Mam, ale super, tyle bazóweczek, dużo. Dobrze, no to jeszcze jedną przesyłeczkę otworzymy sobie chyba od Piotrka, czy jakoś tak.
Dobra, mamy dwie karty. Pierwsza Messi, powtórka, mogę się zamienić, ale ładnie folika widzicie obrawiona. A druga Pique, nie mam jeszcze tej karty, no nie. No i dwie karty, gromobazóweczek, gratisów i karty z wymiany, mega karty. Więc ja was żegnam, narka, pa i cześć.